Drodzy Państwo, 18 września miałem przyjemność otworzyć wystawę w Izbie Techniki Młynarskiej w Namysłowie poświęconą sztućcom i zastawom. Piękna kolekcja, serdecznie Państwu polecam i serdecznie Państwa zapraszam.
Chciałabym Państwa serdecznie zaprosić na wystawę, która od poprzedniej soboty, 18 września, gości w Izbie Techniki Młynarskiej. Jest to wystawa pod nazwą Zabytkowe sztućce i zastawy stołowe, wzornictwo i zastosowanie, która przyjechała do nas z Muzeum Techniki i Przyrody w Starachowicach. Jest to wystawa pokazująca kolekcję prywatnego kolekcjonera, pana Stanisława Jaruszewicza, właściciela zabytkowej zagrody. I jest tak naprawdę historią sztućców, historią kultury stołu. Jest naprawdę bogatą kolekcją, w której wiele rzeczy Państwa zaskoczy, bo w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko robimy szybko i upraszczamy wszystko, nagle okazuje się, że samo siedzenie przy stole może być skomplikowane, a nawet stresujące, jeżeli nie wie się, co do czego użyć.